Kilka pytań do Ryszard Bańka. Dzień dobry. Dziś na pytania odpowiada pan starosta Krzysztof Lis, który wrócił właśnie z dalekich podróży. Panie starosto, czyżby to już był urlop, wakacje, no bo do Krynicy się jeździ po co? No do sanatorium, na wypoczynek.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. No nie do Krynicy, a do, do Karpacza, bo to było w Karpaczu.
Do Karpacza, tak.
Raz do roku mamy walne zgromadzenie Związku Powiatów Polskich i to właśnie było temu poświęcone. Ja jestem członkiem zarządu władz centralnych, jeden z wiceprezesów, więc tym bardziej jest to taka formuła, która również wiąże się z udzieleniem absolutorium zarządowi. To, więc to po pierwsze. Po drugie, to właśnie było to posiedzenie.
I to już było to posiedzenie sprawozdawcze?
To jest dosyć takie ciekawe spotkanie, ponieważ dzisiaj członkami Związku Powiatów Polskich, o ile pamiętam, jest trzysta osiem chyba powiatów, a jest trzysta czternaście powiatów ziemskich, więc tak naprawdę skupiamy jako korporacja samorządowa prawie wszystkie powiaty ziemskie. Jest to też doskonała okazja do tego, żeby po pierwsze powiedzieć, w którym miejscu jesteśmy jako korporacja samorządowa, dokąd zmierzamy, kto nas słucha, kto nas nie słucha, bo to też jest ważne, mówię tu o rządzących, ale też przyjęliśmy kilka stanowisk dotyczących tego, czego oczekujemy jako Związek Powiatów Polskich czy jako samorządy od, od administracji rządowej. Miałem również takie, wydaje mi się, fajne wystąpienie dotyczące dochodów jednostek samorządu terytorialnego, mówię tu o samorządach powiatowych. Moja uwaga i moje sugestie i mój wniosek o rozszerzenie stanowiska przyjętego przez Walne Zgromadzenie Związku Powiatów Polskich został przyjęty. Cieszę się z tego też, dlatego że wnioskowałem o to, aby dochody powiatów związane z zarządzaniem mieniem Skarbu Państwa obrócić proporcje. Dzisiaj dwadzieścia pięć procent to są, biorą samorządy powiatowe, siedemdziesiąt pięć procent odprowadzają do budżetu państwa. Uzasadniłem i wniosłem o to, żeby to stanowisko zmienić i siedemdziesiąt pięć procent było dla samorządów powiatowych, dwadzieścia pięć procent dla budżetu państwa, więc takie stanowisko zostało przyjęte.
A to są duże kwoty?
Wie pan, to jest kwestia, kwestia, gdyby się to odwróciło, to dzisiaj dochody powiatu te osiemdziesiąt, te dwadzieścia pięć procent to jest około dziewięćset tysięcy.
W przypadku Szczecinka.
No można by powiedzieć, byłoby to razy trzy akurat w tym zakresie.
No to już...
W tej, w tej, w tej, tych różnych niedofinansowaniach każda tego typu, typu zmiana na pewno powoduje, że sytuacja samorządów powiatowych w sensie dochodowym byłaby lepsza.
No właśnie, ale dokontynuujmy to, co działo się w Karpaczu, bo wrócił pan stamtąd no nie z pustymi rękami.
Od lat jest też tak, że jest to też taka okazja do tego, aby podsumować taki ranking powiatów. To się dzieje na przestrzeni już wielu, wielu lat i oczywiście w tym rankingu trzeba wykazać się różnymi działaniami, które dotyczą i kompetencji, i przedsięwzięć, i inwestycji, i tego wszystkiego, co jest związane z funkcjonowaniem samorządów powiatowych. Są trzy kategorie: samorządy do sześćdziesięciu tysięcy, od sześćdziesięciu do stu dwudziestu tysięcy i powyżej stu dwudziestu tysięcy.
My jesteśmy w środku.
My jesteśmy w tej drugiej kategorii, tam jest największa konkurencja, tak, bo najwięcej, najwięcej samorządów powiatowych w tym zakresie jest.
Najwięcej jest tych powiatów.
Jako Powiat szczecinecki, zostaliśmy tutaj w tym rankingu sklasyfikowani na siódmym miejscu, więc nadal jesteśmy w tym takim czubie samorządów powiatowych, które tutaj znajdują według tego rankingu wyróżnienie. Gdybyśmy tak weszli do sekretariatu starosty, po lewej stronie takich statuetek właśnie z tym sygnaturą Związku Powiatów Polskich jest kilka, więc przyjemnie jest, kiedy też przyjemnie jest, kiedy, kiedy w jakiś tam sposób ten powiat na szczeblu ogólnopolskim, tak, powiat szczecinecki na szczeblu polskim jest wyróżniany, o nas się mówi, więc należymy do tych, którzy sprawnie, dobrze funkcjonują, działają.
No tam stoi, stoi te kilka, chyba kilkanaście już.
Jest to zauważalne na, na poziomie naszej korporacji.
No właśnie, bo bardzo często tego, tego rodzaju rankingi to są takie, że są kupowane, prawda? Kto, no zresztą niedawno otrzymałem też z jakiejś firmy amerykańskiej, nie wiem skąd amerykańska firma wie o istnieniu Telewizji Zachód, że zostaliśmy ujęci w jakiejś tam grupie i możemy dostać jakąś nagrodę pod warunkiem, że, a to że to są określone pieniądze.
Wie pan, ja jestem przeciwnikiem, wrogiem właśnie uczestniczenia w rankingach, w takich, których zachęcają pana do wzięcia udziału. Pan tam złoży swoją aplikację czy informację, a, a dopiero później piszą, no jeżeli chcesz, to przeszłeś do następnego etapu, płacisz tyle, przeszłeś do następnego, płacisz tyle.
Bo do tego zmierzam, że to jest ranking dobrowolny. Tak.
Jestem ogromnym przeciwnikiem tego. To jest absolutnie ranking, który jest, tak jak powiedziałem, kontynuowany od kilkunastu lat. Nikt za nic tutaj nie płaci, a trzeba się trochę napracować i, wyka- i wykazać różnymi informacjami, które się ma, tak?
No nie trochę.
Bo jeżeli się okazuje, że nie masz tych informacji, nie działałeś w tym obszarze, no to też nie możesz, nie możesz takiej informacji składać. Wiele ocen później tych końcowych odbywa się na zasadzie przyznanej wartości punktowej za takie, takie, takie i takie działania. W konsekwencji później z tego rankingu wychodzi miejsce danego powiatu w tej grupie, powiedziałem jeden, dwa, trzy.
No właśnie, ja, ja zmierzałem do tego tutaj, że, żeby pokazać, że ten udział w tym rankingu to jest dodatkowa praca zarówno dla starosty, jak i dla pracowników.
To prawda, często
I, a z tego tytułu jest tylko honorowy splendor.
tak, no ale wie pan, jeżeli się o nas mówi, to znaczy, że ten przekaz informacyjny jest, że ten powiat gdzieś jest w tej Polsce. Jeżeli mamy trzysta czternaście powiatów ziemskich i sześćdziesiąt sześć grodzkich, no to w tej, w tej mnogości tych powiatów mowa o powiecie szczecineckim też jest bardzo ważna na szczeblu centralnym, tak?
No liczy się, tak, oczywiście.
Ten przekaz gdzieś tam do ucha trafia, to po pierwsze. Po drugie, oczywiście to jest praca całego zespołu osób, ludzi, którzy później te informacje, te dane muszą zebrać, przekazać. No ale tych danych musi trochę być, tych sukcesów musi trochę być, tych środków finansowych na różnego obszary związane z wykonywaniem kompetencji samorządu powiatowego musi być, typu inwestycje drogowe, rodzicielstwo zastępcze, pomoc społeczna, zdrowie, różne inne formy, które dzisiaj u nas są dobrze zorganizowane, ba mało tego.
Do tego też zmierzałem właśnie.
Chodzi tam też chociażby o, o funkcjonowanie urzędu starostwa, tak? Czyli jak Nasz interesant ma dostęp do informacji, czy tam się dzieje coś online, czy można pewien przekaz tej informacji pobierać i tutaj w, końcowym, w końcowej ocenie punkcik do punkcika dał nam siódme miejsce.
No właśnie, żeby uczestniczyć w tym rankingu, trzeba rzeczywiście coś mieć do przekazania. No, Szczecineckie Starostwo ma siódme miejsce w Polsce w tej grupie sześćdziesiąt do stu dwudziestu tysięcy. To jest naprawdę...
Ma być taki nowy ranking jeszcze, ale nie zdradzę tajemnicy, ponieważ po pierwszego lipca dopiero będzie on ogłoszony, ale zapewniam pan, pana że i państwa, że również tam powiat szczecinecki naprawdę jest bardzo wysoko e, e, usytuowany, jeżeli chodzi o również całkiem inne e, te zasady dotyczące oceny.
W, w, w czasie naszej rozmowy powiedział pan, że podczas tego zjazdu rozmawialiście na temat, kto was słucha, kto nie. No ja ostatnio też słyszałem tutaj u nas taką rozmowę, po co są te związki, po co Związek Miast Polskich, po co Związek Wsi, jakiś tam Związek Powiatów, skoro te związki nic nie mogą, nikt ich nie słucha. No to jak to jest? Kto słucha?
To nieprawda, że nie słucha, wie pan, to jest tak, że e, tak jak powiedziałem, z mocy ustawy jest również tak, że państwo rządzący, obojętnie kto to rządzi, muszą mieć w różnego rodzaju ciałach konsultacyjnych przedstawicieli korporacji samorządowych. Taki na przykład jest Komisja Wspólna Rządu i Samorządu. Żadna ustawa, która, czy projekt ustawy, który jest rządowy, bo te poselskie to wiadomo, one idą swoją ścieżką, rządowy, nie może przejść bez opinii Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu. A w tej Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu jest silny przedstawiciel Związku Powiatów Polskich, jest wiceprzewodniczącym, to jest starosta poznański Janek Grabkowski. Są przedstawiciele Związku Miast Polskich, Związku Gmin Wiejskich i tam e, współprzewodniczącym tej komisji jest z klucza minister spraw wewnętrznych i administracji. No i teraz oczywiście tam są tarcia, tam są przecieranie się różnego rodzaju poglądów.
No tak, kto ma lepszy?
Wy rządzący, my samorządy, tak? To się głównie odbywa również szczególnie wtedy, kiedy mówimy o tym, co dotyczy dochodów samorządów lokalnych, czy ta J S L, gmina, powiat, województwo. Wtedy, kiedy zmieniano od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zasady finansowania samorządów, bo przypomnę, jest inny udział w podatku P I T, inny udział w podatku C I T, subwencja rozwojowa, nie ma oświatowej, są potrzeby oświatowe, to samorządy tam miały naprawdę bardzo ważny głos. W konsekwencji nie osiągnęły tego, czego oczekiwały w strukturze dochodów, ale osiągnęły więcej niż na etapie propozycji, którą przed, przedkładała administracja rządowa. Więc te ciała naprawdę są e, tymi, który, który trzeba, trzeba słuchać, których się słucha.
Słyszane.
Oczywiście często jest tak, że te poglądy się zderzają i ktoś, przedstawiciele rządu z pozycji tej rządowej mają odmienne zdanie do wielu przepisów. Natomiast jeżeli mówimy, jeżeli dzisiaj pan premier mówi, że jest deregulacja, tam sto pięćdziesiąt kilka ustaw powinno się zmienić, to ważnym jest, aby w tej deregulacji również, przepraszam, że powiem, głup, głupich i takich e, przepisów, które utrudniają nam pracę w samorządzie gminy, powiatu, województwo nie było, bo w konsekwencji to mieszkaniec e, musi tam jeszcze tam coś dodatkowo wypełnić.
Tak.
Dobrym przykładem jest tu chociażby prawo budowlane. No, oczekuje się, że prawo budowlane powinno być bardziej liberalne, tak, a ustawodawca tak się okopuje, okopuje wszystko, wszystko wtedy, wtedy, wtedy. Ostatnio słuchałem wystąpienia pana premiera, kiedy mówił o deregulacji i mówił na przykład, że bunkry, czyli to, co mu dzisiaj się mówi o obronie ludności, obronie cywilnej, nie będą wymagały pozwolenia na budowę. No rozsądne, bo dzisiaj, dzisiaj jeżeli ktoś chce postawić ten bunkier, schron, no to ja muszę procedować w zakresie, tak jakby to było pozwolenie na budowę.
No oczywiście.
Przecież chodzi o to, żeby tego typu przedsięwzięcia były po prostu robione z marszu, jeżeli ktoś coś takiego chce uruchomić. I właśnie w tym wszystkim potrzebne są również korporacje samorządowe, które będą wykazywały rządzącym, co powinno się zmienić, w jakim kierunku i w jaki sposób.
No wiadomo, że samorządy są gospodarzami w terenie i wiedzą najlepiej, co potrzeba i jak to powinno funkcjonować. Panie starosto, skoro już mówimy o samorządach, mówimy o terenie, to powiedzmy trochę o Z I T-cie. No ten Z I T no w zasadzie jest, tylko nie ma.
Wie pan co, też trzeba sobie tak wyjaśnić, tak? Z I T to są zintegrowane te inwestycje terytorialne w okresie finansowania dwa dwadzieścia jeden dwa dwadzieścia siedem, więc mamy dzisiaj dwa dwadzieścia pięć, żadne pieniądze nie zostały uruchomione i to jest problem, tak? I teraz, jeżeli chodzi o województwo zachodniopomorskie, to ja pamiętam, jest dziewięć Z I T-ów i e, chyba trzy I I T, czyli inwestycje terytorialne, bo w innej formule, tak? Dzisiaj jest tak, że e, nasz Z I T obejmuje powiat szczecinecki w sensie gminy, e, powiatu. Liderem tego Z I T-u jest miasto Szczecinek, burmistrz miasta. E, struktura jest taka, że jest lider i jest komitet sterujący. W skład komitetu sterującego wchodzą wszyscy wójtowie, burmistrzowie i starosta, tak? I my jesteśmy tym ciałem, które kreuje pewne rzeczy i postępowania. E, dzisiaj szczecinecki Z I T jest w niedoczasie, tak? W niedoczasie, czyli chyba, o ile ja pamiętam, jest osiem umów chyba podpisanych, czy siedem, ósma leży do podpisania przez marszałka, a my jesteśmy jeszcze, powiedzmy, no trochę w krzakach, tak? Trochę w krzakach. Z różnych, z różnych przyczyn. Chodzi o to, że żeby taką umowę z marszałkiem podpisać, to musi być przygotowana strategia. Ta strategia musi być oceniona przez R D O Ś, tak? Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska, później strategia idzie do marszałka, marszałek ją ocenia, ma sześćdziesiąt dni na ocenę, wraca, wraca z powrotem. Jeżeli jest opinia R D O S u, to musi być poddana konsultacjom społecznym. Konsultacje społeczne to jest dwadzieścia jeden dni, jest mocno to sformalizowane.
I to długo trwa w czasie.
Tak? No i, i od pewnego czasu niestety Jeszcze z poprzedniej kadencji związanej z miastem Szczecinek, myśmy się nie mogli dogadać, czytaj wszyscy wójtowie, burmistrzowie i starosta, w sprawie podziału tych środków finansowych. Tak? No ale w nowej kadencji doga- dogadaliśmy się, jeżeli chodzi o podział tych środków finansowych, to jest około, jeżeli by założył, że euro jest cztery dwadzieścia osiem, bo tak mniej więcej jest, to jest około siedemdziesiąt milionów podzielonych na wszystkie samorządy.
No udało się dokonać podziału, tak.
Jesteśmy w tej sprawie dogadani. Te pieniądze są jeszcze podzielone na E F S, czyli środki takie miękkie z crossfinancingiem i środki twarde. Nam trochę brakuje, mamy za dużo założonych wydatków w tych środkach twardych, inwestycyjnych, a za mało w tym E F S-ie, ale to jest do, do porozumienia się. No i od pewnego czasu niestety to te z, z, działania w zakresie Z I T u zostały jakby niezałatwione, stoją w miejscu. Ja na mój wniosek złożyłem wniosek do pana burmistrza Jerzego Hardie-Douglasa o pilne zwołanie komitetu sterującego i dwa tygodnie temu taki komitet sterujący się odbył i zaczęliśmy jakby rozmawiać, w którym miejscu jesteśmy, co nam przeszkadza, co powinniśmy zrobić, jakich użyć kontaktów, relacji, ktoś ma lepsze, ktoś ma gorsze, żeby ten nasz szczecinecki Z I T pogonić. Dlaczego? Dlatego, że marszałek wydał termin, że do trzydziestego czerwca tego roku wszystkie projekty, które są związane z tym, co jest zaprojektowane w Z I T-cie, powinny być złożone do marszałka. Ale jak my nie mamy zatwierdzonego strategii, uzgodnionego z D O S-iem i podpisanego porozumienia, no to nie możemy składać projektów, nie? Więc ja zaproponowałem, że w związku z tym, że moje relacje z panem marszałkiem są dobre, poprawne, a niedługo będzie wizyta, miała być wizyta w Białym Borze, bo trzeciego czerwca taka wizyta była, zaprosiłem pana marszałka, to tam zaproponowałem panu marszałkowi, żebyśmy z godzinę czasu porozmawiali o Z I T-cie. Pan marszałek ściągnął swoich przedstawicieli, którzy tam w tym Funduszu Inwestycji Strategicznych zarządzają. No i myślę, że to było jedno z fajniejszych spotkań, bo byli wszyscy wójtowie, burmistrzowie albo ich zastępcy. Dlatego, że po pierwsze przedstawiłem, w jaki sposób to u nas wygląda i pan marszałek zgodził się na to, że nasze, po pierwsze, że przyjmie wcześniej strategię naszą do analizy jeszcze przed opinią R D O S U. Czyli już dzisiaj ona jest przeglądana, bo to jest wyprzedzenie, mimo że tam jeszcze nie mieliśmy tego uzgodnionego.
No to jest wyprzedzenie, tak.
Po drugie, poinformował nas, że te wnioski do Z I T u będzie można składać do końca roku, a nie do trzydziestego czerwca. To też jest dobra informacja.
No pół, pół roku dłużej, tak.
Po trzecie, co też ważne, bo może się okazać, że niektóre projekty na przykład nie będziemy mieli skończone. Więc jeżeli podpiszemy umowę z panem marszałkiem co do Z I T u, to w umowie będzie napisane, że termin składania wniosków jest do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, ale w przypadku takiego wniosku, takiego wniosku i takiego One będą miały inne terminy, bo na przykład jeżeli już jest ogłoszony przetarg na dokumentację techniczną i z przetargu wynika, że trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego ta dokumentacja będzie, no to wtedy będzie napisane, że projekt taki i taki, na przykład Obserwatorium Szczecineckie będzie mogło złożyć wniosek tam do trzydziestego pierwszego stycznia, jeżeli oczywiście taka umowa jest, za przykład podaję.
Tak.
Więc to jest bardzo, bardzo, bardzo dobre i elastyczne. W konsekwencji to pozwoli na to, że na jednym ze spotkań marszałek powiedział tak, jeżeli samorządy nie zdążą z tymi, z tymi Z I T-ami i nie złożą wniosku, to zabiorę te pieniądze i rozdam innym.
Bo to pozwoli na realizację tego, co jest założone.
Proszę zwrócić uwagę, jak zmieniło się stanowisko. Trzeba rozmawiać i myśmy taką rozmowę z panem marszałkiem przeszli. Ba, mało tego, nawiązałem też relacje z kontakty z dyrektorem R D O S U ze Szczecina. Poprosiłem tam o takie przyspieszenie pewnych działań. Oczywiście powiedziano mi, jakie są uwagi do naszych projektów, tak zwanych kart projektu. Te karty po projektu poprawiliśmy wszystkie zgodnie z wymogami R D O S U. W zeszłym tygodniu rozmawiałem z panią dyrektor, obiecała mi, że do końca tego tygodnia ta opinia R D O S U, czyli te wnioski wszystkie zostały właściwie poprawione, jak one chcą, i opinia R D O S U do strategii będzie miała miejsce. Poddaliśmy to tej konsultacjom społecznym, za chwilę minie termin konsultacji społecznych i jeszcze zakładam w czerwcu będziemy gotowi, żeby marszałkowi to wszystko przedstawić. Marszałek będzie miał sześćdziesiąt dni na to, żeby ocenić tą strategię, opinię R D O S U i projekty. Obiecał, że bez zbędnej zwłoki przeanalizuje nasze wnioski tak, żeby jak najszybciej można było e, e, podpisać porozumienie. No i to jest pewien sukces, który, który no, ma miejsce, bo inaczej jakbyśmy czekali i że, że ktoś do nas przyjdzie, powie nam zrób tak, zrób tak, zrób tak, to by się okazało czekać, żebyśmy czekali do wiecznego nigdy akurat, nie?
Że, że, te, że te pieniądze mogłyby do Szczecinka w końcu nie trafić. A przypomnijmy, że w grę wchodzi zarówno Obserwatorium Astronomiczne, Marina na Jeziorze Trzesieckim,
No wiele zadań takich, które są, jeżeli chodzi o samorząd powiatowy, to ścieżka rowerowa przy ulicy Orła Białego w Bornem Sulinowie, właśnie wspomniane przez pana ten Marina, przy tym jeszcze inwestycje związane z internatami, poprawę warunków w internatach, w sprawach miękkich mamy mieszkania wspomagane, jeżeli chodzi o Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, czy kształcenie zawodowe w czterech naszych szkołach, zespół szkół jeden, numer jeden, zespół szkół numer dwa, zespół szkół numer sześć i zespół szkół technicznych.
ścieżka rowerowa, tak, Marina.
Na to są, będą pieniądze na trzy lata, więc warto po prostu o to zawalczyć i warto było tutaj no, poświęcić trochę własnych kontaktów, abyśmy mogli powiedzieć, że sprawa tego takiego niedoszacowania i wstecznego czasu dotyczącego Z I T-u została popchnięta i dzisiaj już takich obaw, sądzę, nie będzie.
No i dobrze, oby tak było. Panie starosto, dostałem takie pismo z Okręgowego Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych, Zakładowa Organizacja Związkowa przy Szpitalu w Szczecinku. Pismo dotyczy Między innymi naszej rozmowy, która odbyła się szesnastego maja. Mówiliśmy wtedy o pewnym konflikcie, który wybuchł w Centrum Zdrowia Psychicznego. I no tu pani pielęgniarka, pani przewodnicząca Agnieszka Kułak nie zgadza się z pana stanowiskiem i zarzuca panu, że pan nie chce z nią rozmawiać.
Wie pan co, mi to znane jest to stanowisko i ten wniosek Okręgowego Związku Pielęgniarek i Położnych to jest tak. Taki wniosek został dosyć dawno faktycznie do mnie skierowany. Z tym, że tam oczywiście określono sobie w ten sposób, że proszę o wyznaczenie terminów na spotkanie, trzech terminów. Ten termin ma być w porozumieniu z Ogólnopolskim Związkiem Pielęgniarek i Położnych Zarząd Regionalny. Głównie chodziło o to, że zawnioskowano, że w szczecineckim szpitalu czy podmiotach, które szpital prowadzi, no, dyskredytuje się pielęgniarki, tak? Ja rozmawiałem z panią prezes. Mam tutaj takie jakby dwuznaczne podejście. Po pierwsze, spory między związkiem zawodowym są między związkiem zawodowym a pracodawcą, tak? Pracodawcą jest szpital w Szczecinku, tak? Nadzór nad tym pracodawcą, czyli czytaj zarząd spółki Szpital w Szczecinku w imieniu organu prowadzącego ma Rada Nadzorcza. Więc tak naprawdę jaka jest tutaj rola właściciela w postaci starosty, bo to być może chce się, chce się tak zrobić, że jak to kiedyś było, najlepiej pójść do sekretarza, wiecie, rozumiecie, tak trzeba, tak trzeba zrobić. Dzisiaj to mamy poukładane i spory są rozwiązywane przez, przez, przez zarząd spółki. I powiem uczciwie i szczerze, ja zgłębiłem ten temat wielokrotnie, rozmawiałem z panią prezes, pewnie dlatego też zrolowałem to, bo faktycznie tego spotkania nie zaproponowałem, dlatego że pani prezes powiedziała, panie starosto, ja już ten problem rozwiązałam, czyli nie ma, nie ma tego problemu, a konkretnie chodziło o taki spór, konflikt w Centrum Zdrowia Psychicznego w szczecineckim szpitalu. Chodziło o, o, o jedną z pielęgniarek, która powiedzmy miała tam jakiś problem, nie będę o nim po prostu, nie będę o nim mówił.
Nie, nie, o tym nie rozmawiamy.
Natomiast nie sądzę, że, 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 że tutaj można mieć jakieś niewiadome pretensje. Ja spotkam się z, z, z tym związkiem zawodowym, tylko że już po, po, po myślę tak pod koniec czerwca, po to między innymi, żeby porozmawiać, ale do mnie dotarła informacja, że wniosek jest bezprzedmiotowy. Tak? No więc wie pan, dziwię się, że, że takie pismo do pana dotarło, bo wystarczyło zadzwonić do, do sekretariatu starostwa, powiedzieć, panie starosto, chcemy się pilnie spotkać i ja bym y, znalazł y, czas, no ale rozumiem, że nie chodzi o spotkanie, nie chodzi o rozwiązanie problemu, tylko być może chodzi o medialne nagłośnienie, że jesteśmy, a tu proszę, starosta nie ma dla nas czasu. Absolutnie nieprawda.
Zostawmy ten temat, panie starosto, zmieniamy całkowicie temat. Minął rok, będzie już jest sesja budżetowa, sesja absolutoryjna. Nie będę pytał o absolutorium, nie będę pytał o sprawozdanie finansowe, zapytam przewrotnie. Pana zdaniem, co panu nie wyszło w tym minionym roku?
Wie pan, o tym, co nie wyszło, się najtrudniej mówi akurat, bo po co mówić, po co mówić dla...
No więc po to pytam.
Wie pan, pan mnie pyta tak, przed sesją absolutoryjną, która jest jutro, co nie wyszło, nie wiem, kiedy pan ten program będzie publikował.
W środę.
A jak w środę to okej. Jak pan dzisiaj go publikował, to być może osoby, które nie są przychylne, albo chcą krytykować, albo są z opozycji, powiedziałyby, że starosta da im coś na talerzu akurat.
Dla, nie, nie, dlatego zadałem to pytanie, co panu nie wyszło? Nie, bo o co chodzi? Podczas sesji absolutoryjnej, jak pan podejdzie do mikrofonu, to można spokojnie sobie posiedzieć. Niektórzy sobie nawet drzemkę przycinają, bo pan mówi, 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 cały czas konkrety. Cały czas konkrety.
Uczciwie. Powiem panu właśnie uczciwie.
A nie mówi pan, co nie wyszło, tylko mówi pan, co wyszło.
No. Nie, ja, przepraszam, jak pan zwróci uwagę, pewnie jutro też, ja naprawdę staram się w swoich wystąpieniach po pierwsze bardzo szeroko omawiać budżet, tak?
Tak.
Po drugie mówię też o tym, co dotyczy jakichś problemów. Zawsze pokazuję na przykład, co nie jest popularne, zadłużenie powiatu, tak? Jak się ma zadłużenie.
No to nie jest popularne.
Pokazuję, jaką mamy obsługę długu, tak? Jaki jest koszt obsługi długu. Pokazuję, czy mamy deficyt w budżecie, czy on jest większy, czy mniejszy od planowanego. Więc staram się to w sposób taki dosyć mm, przejrzysty yy, przekazać.
I bardzo, i bardzo obszerny, ale nie mówi pan nigdy, pa, pana zdaniem, co powinno się znaleźć w tamtym budżecie, a nie znalazło się.
Wie pan, nie, jutro też będę chciał przekazać albo powiedzieć, czy to będzie już, to było, nie?
<laughs> Było tak.
Do tego. Powiedzieć na przykład, dlaczego jest większy deficyt, tak? Deficyt jest większy od zaplanowanego o sześćset chyba pięćdziesiąt dwa tysiące złotych.
To nie jest dużo.
No tak, ale jest deficyt, tak? Więc to pokazuje, że, że ta strona dochodowa była niestety niespełniona. Co mi nie wyszło? Wie pan, nie wyszło nam właśnie komunalizacja mienia, czyli zby, zbywanie mienia powiatu. Tutaj czytaj, mieliśmy zaplanowane przychody rzędu prawie pięć milionów złotych, a zrealizowaliśmy chyba milion osiemset, jeżeli chodzi o sprzedaż mienia, ale głównie było to związane z tym, że e, działki na Świątkach, Szczecinek Świątki, e, które mieliśmy zaplanowane do zbycia, e, musiałem zablokować z tego względu, że mamy tam konflikt z mieszkańcami, którzy uprawiają. Były ogródki, ogródki takie te przy zespole szkół numer sześć.
Przydomowe tak.
My w tej chwili jesteśmy w konflikcie z tymi bezumownymi użytkownikami, bo dziewiętnaście osób złożyło sprawę do sądu. Okazuje się, że w tej chwili trzynaście spraw wygraliśmy, więc zakładam, że, że wszyscy to przegrają, dlatego że Jest tak zwane bezumowne korzystanie w dobrej wierze i w złej wierze. W dobrej wierze, ja pamiętam, jest dwadzieścia pięć lat, w złej, złej wierze jest trzydzieści. Jak wyliczono, to te osoby, mimo że miały to w złej wierze, ale nie było trzydziestu lat, więc sąd odrzuca te sprawy. Więc to na pewno nam nie wyszło. W konsekwencji, w konsekwencji mieliśmy właśnie mniejsze dochody. I wie pan, wtedy dopiero jest dyskoteka, czyli trzeba się tak naprawdę główkować. Jak nie masz dochodów spełnionych, to co zrobić z wydatkami? Ja staram się jakby utrzymać poziom zmniejszonych wydatków, czy zmniejszonych dochodów zmniejszonymi wydatkami. Więc tutaj to jest pierwsza uwaga, która, która nam nie wyszła. Druga, druga uwaga to jest taka sugestia. Myśmy sobie zaplanowali, że rozpoczniemy proces inwestycyjny modernizacji bloku operacyjnego w Szczecineckiego Szpitala. A przypomnę, tam jest dziesięć milionów osiemset osiemdziesiąt tysięcy. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zakończymy to w pierwszym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. No ale się okazało, że to jest niesamowicie skomplikowany proces, żebyśmy przygotowali wszystkie działania, założenia, procedury przetargowe, wszystko inne i doszli do momentu, żeby nie zamykać bloku operacyjnego, żeby nasi pacjenci nie musieli jeździć po obcych szpitalach i działać, działać w, w zakresie operacji.
To było najtrudniejsze.
Przeprojektowaliśmy dokumentację, zrobiliśmy sale zastępcze, wyremontowaliśmy nawet sale zastępcze. W związku z tym przesunął się czas realizacji tego przedsięwzięcia z dwa dwadzieścia cztery i dwa dwadzieścia pięć na prawie całe dwa dwadzieścia pięć do końca, do końca tego roku. I w zeszłym roku nie wykorzystaliśmy żadnych pieniędzy, więc to, to, był, to jest też taki, taki problem. Nie wyszło mi kwestia remontu czy zabezpieczenia Pałacu w Juchowie. Tak, to mi nie wyszło, dlatego że mieliśmy zaplanowane przy dofinansowaniu z Polskiego Ładu zabytki. Jak zrobiliśmy przetarg, to wyszło dwa miliony, prawie dwa i pół miliona złotych. Unieważniłem ten przetarg, unieważniliśmy ten przetarg. A i, i była promesa finansowa na, na, na dwanaście miesięcy. Mijało dwanaście miesięcy, więc bałem się, musieliśmy zrezygnować z tych pieniędzy, bo taka była promesa. Ale złożyliśmy nowy wniosek do, do Ministerstwa Finansów i to jest sukces, czyli nie wyszło, ale mimo wszystko wyszło, dlatego że minister finansów z powrotem przyznał nam tą samą kwotę miliona złotych, więc dopiero w tym roku żeśmy przeprowadzili procedurę przetargową i fajnie ograniczyliśmy trochę zadanie, zmieś-, zmieściliśmy się w milionie, już jest podpisana umowa, jest podmiot, ten, który robił szkołę muzyczną, już tam wszedł na budowę, więc to tak, już wszedł na budowę, przekala-, przekazany został, został plac budowy.
Już wszedł.
No więc to są takie dwie rzeczy, a pozostałych, wie pan, drobnych nie będę mówił, bo wszystko było kapitalnie. No jeżeli podam, że, że, a muszę to powiedzieć, bo to jest naprawdę montaż finansowy niesamowity, budowa hali y, y, tej gimnastycznej przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym Jest powiedzmy dziewięć milionów, cztery miliony dwieście to jest marszałek województwa, trzy sześćset dziesięć to jest Ministerstwo Sportu. Mało co dokładamy, więc to na pewno są działania, które pozwalają na to, że te, te pieniądze powiatowe w mniejszej części uczestniczą do zadań, które są realizowane, jeżeli chodzi o, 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 o to, co żeśmy sobie zaplanowali w dwa dwadzieścia cztery.
No i oby dwa dwadzieścia pięć, dwa dwadzieścia i kolejne lata były podobne. Panie starosto,
czterdzieści, ponad czterdzieści cztery miliony wydaliśmy na inwestycje w dwa dwadzieścia cztery. To są naprawdę ogromne wydatki.
no to jest rewelacja naprawdę. Panie starosto, mija pół godziny naszej rozmowy, to już trochę, to już trochę, trochę za długo.
Dobrze się z panem rozmawia, wie pan.
<laughs> Także myślę, że na dzisiaj kończymy i widzimy się za dwa tygodnie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.